Siemka mordy, witam was w kolejnym odcinku, z tej strony oczywiście ToMaSs, kurde, słuchajcie, dobra pasta jest ostatnio na kanale, ale na wstępie, słuchajcie, kod promocyjny ty, omy, asycy i ty wpisujecie, bo dostajecie 5% do doładowania i słuchajcie, taką skrzynkę Milspec, którą, słuchajcie, ja was tutaj nie chcę okłamać, ale udało mi się dropnąć tego tutaj skina za 0,01% i dosłownie z darmowej skrzynki, nie więc spoko, sami widzicie, darmowa skrzynka naprawdę cieszy, cieszy, naprawdę warto ją brać. I w dzisiejszym odcinku wracamy, słuchajcie, tutaj na nasz evencik. No, w następnym odcinku, który będzie też tutaj, kurde, spróbujemy odsapnąć od tego eventu, wiecie, no bo żeby nie za dużo, bo niezdrowo, tak? Jak to mówią. I za tysiaka ponad sobie pofarmiłem może 2000 tych coinów. No tak z 20 tysięcy tych coinów, fajnie, przydałoby się mieć po prostu, nie? Weźmy sobie tą animację, pomińmy nawet, żeby, kurde, tu wiecie, no nie przeszkadzać sobie. I ogólnie, zanim ja to sobie tutaj klikam, przeskipuję, może nam też coś fajnego tu wyleci, chciałbym z wami trochę pogadać, nie? Co do odcinków, jakie odcinki byście chcieli i tak dalej. Na przykład chciałbym też zrobić odcinek, drugi odcinek już z otwierania waszych skrzynek, więc na przykład jak chcecie, żebym otworzył waszą skrzynkę na odcinku, piszcie w komentarzach nazwy skrzynek pod filmami, spamcie tymi nazwami skrzynki i ja na pewno ją na odcinku, słuchajcie, otworzę, jak będzie okazja, bo mam plan nagrywać takie odcinki właśnie, no żeby wiecie, też wam trochę pomóc i tak dalej, rozpromować też wasze kanały, jak chcecie ze mną na przykład. Mam też fajny pomysł na serię, że na przykład wy gadacie ze mną na Discordzie i tłumaczycie mi, jaką skrzynki otwierać, jakie upgrade'y, czyli jakby za mnie robicie to, nie? Ja wam daję ekran i wy decydujecie sobie, co robię, czego nie robię, nie? Więc tak to wygląda, słuchajcie. No te 20 tysięcy myślę, że sobie wbijemy na chillku, no ale kurde, jak widzicie, trochę to trwa. Szkoda, że nie da się na przykład 20 naraz otworzyć. To by było ciekawe w sumie. Nie? Jakby 20 skrzynek naraz dało się otworzyć. Kurde ty. Ciekawe, ciekawe. Dobra, myślę, że starczy. 15 tysięcy mamy, sprzedajmy wszystko z ekwipunku i zaczynamy nasz challenge, czyli słuchajcie, generator challenge. Generator challenge. Wkładamy, słuchajcie, całe nasze coiny. 1550 03 15 tysięcy, słuchajcie, wkładamy wszystko i zobaczmy, co z 15 tysięcy nam wyleci. Nie no, co ty gadasz, AWP za 200 ponad? Ej, to chyba dobrze. Ty, to naprawdę dobrze, nie? No i idziemy upgrader <laughs> i zobaczmy, czy odcinek się w ogóle nam opłaci. 50% kosa, czy uda się zrobić kosę z eventu i się udało. No i słuchajcie, i zrobiliśmy nasz challenge za pierwszym razem, czyli z eventu darmowa kosa, bo naprawdę te punkty są za free i ten darmowa kosa po prostu, nie? I eventu do kosy się udał challenge, więc ja się z wami żegnam, siemanko.